Cześć, wiedzieliście, jak tu widzicie na obrazku, mamy tu królika. Czy wiedzieliście, że królik jest mądrzejszy od kury? Króliki są bardzo szyb, szybkie, ale niestety zające są szybsze. Teraz przejdziemy do chomika. O, widzicie, tam sobie śpi. Chomiki śpią w dzień. Chomikom trzeba czyścić poidełka, żeby tam się nie, nie, zb- nie zbierały bakterie z ich pyszczków. Chomiki jedzą karmę chomiczą, można łatwo kupić w zoologicznych. Chomiki potrzebują kołowrotka. Bardzo potrzebują kołowrotka. Niestety chomiki czasem mają rany, jak tu mój, czasem, i chorują. Dobrze. Teraz przechodzimy do świnki morskiej i zobaczycie świnkę morską, prawdziwą. O, tu widzicie? O, weszła do domku, jest nieśmiała. Świnki morskie są, nie, są naj, najlepsze z hodowli. Na O L X można znaleźć albo w zoologicznych, ale najlepsze są młode z hodowli. E, I świnki jedzą świn, świnkową karmę, potrzebują paśnika, dwóch miseczek, domku, domku potrzebują. Przede wszystkim, gdy są młode, w ogóle potrzebują domku, żeby się schować, gdy się boją. Gdy go, je zostawicie o tak, w łysej klatce bez domku, o, na przykład tak, bez domku, to będzie się bała, stresowała, w ogóle będzie miała traumę. Nie będzie chciała. To potem do następnego domu. Więc jak wiecie, świnki potrzebują bardzo domku. Po prostu potrzebują. Trzeba im zmieniać wodę. Świnki bardzo dużo jedzą, są takie głodomorki i potrzebują paśnika i legowiska. Akurat u mnie nie ma legowiska. Zostawcie lajka albo łapkę w górę. Do widzenia.